It's cold The world is waking a dream. You have closed your eyes. There was a blade to take the thing that all visions pass. I can see now.
O ja pier... Jednego się nauczyłem, nie warto zaglądać do cudzych lodówek. W najlepszym razie znajdziesz karton przeterminowanego mleka, a w najgorszym... Ożeż ja pierdolę. Przecież to Rage Bartmoss.
Ten Bartmos? Od data crashu i rabidów? Facet, który rozjebał pierwszy internet?
Nie, jego ciotka. No ten właśnie. Dobrze pamiętam tę gębę. W 2020 w całym mieście wisiały jego listy gończe. Poszukiwany żywy lub martwy, wróg numer 1. Pół miasta za nim węszyło. A ten proszę siedział sobie grzecznie w lodóweczce. Aż w końcu coś walnęło i się chłop rozmroził.
Jakieś 20 lat temu, wnioskując po smrodzie. Nie, ja już dłużej tego nie wytrzymam. Na razie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam w środku na pewno jest jakaś elektronika, wiesz, relikwie z czasu pierwszego netu. Żal zostawić.
Nawet jeśli coś tam w środku jest, to zepsute.
Może tak, może nie. Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
Zastanowię się.
Nie bądź frajer, no, dalej zajrzyj do środka.
No, no. Elizla. To SGI Technologies. Najlepszy cyberdek w swojej klasie.
A widzisz, czyli warto było sobie pobrudzić ręce. Ej, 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 ten kolej z Afterlife'u, ten Nix, on wyglądał na kogoś, kto zna się na starym sprzęcie. Pogadaj z nim, a kto wie, może zdoła wyciągnąć coś z tego deku.
Hej, Vi. Fajnie cię widzieć, co słychać?
Dzięki, Claire.
Nie ma sprawy. Zawołaj, jak będziesz czegoś potrzebować.
Duży ruch w interesie?
Jak widzisz, nie narzekam. Zawsze znajdzie się jakieś wyschnięte gardło do napojenia.
Mój przyjaciel zapracował na miejsce w karcie.
Byczek z kucykiem? Słyszałam. Szkoda.
Pamiętasz przepis, który podał?
Setka wódki na lodzie, sok z limonki i piwo imbirowe.
I miłość.
Tak jest. I nazwiemy to
Jackie Wells.
Jackie Wells. Pierwszy jest ode mnie.
Jak ci się podoba praca w Afterlife?
Nie narzekam. Bójki zdarzają się rzadko, a jak już się zdarzają, to kończą się błyskawicznie.
Knajpa morderców, co?
Ty to powiedziałeś.
Pizda znowu dała na mnie kompletne info. Co z tego, że wiem, jaki mają sprzęt, kiedy nie wiem, ilu ich tam kurwa jest w tym bunkrze.
Się zastanawiałem.
Będzie dobrze. Szam zawsze przynosi nam szczęście.
Nie masz dla mnie jakiejś roboty?
Nie.
Co nie, Szam?
Nic?
No, uważaj, bo ci odpowiem.
Naprawdę?
Skup się lepiej na robocie.
Nie dla ciebie.
Przed akcją poślemy tam drony, żeby się nie okazało, że się pchamy jak śliwka w gówno.
No. Dzięki za szczerość.
Jedyna rzecz, jaką dostaniesz tu gratis. Ludzie w Afterlife mają za sobą dziesiątki wspólnych akcji. Ufają sobie. A teraz postaw się w mojej sytuacji. Jak myślisz, jak zareagowaliby na wiadomość, że dołączam się do któregoś zespołu? Mieliście jedną akcję z Dexem i koncertowo ją spierdoliliście.
Wiesz, że to nieprawda.
I co z tego? Nie chodzi o kompetencje, ważne, co oni o tobie myślą. Właśnie dlatego pracujesz sam. Rób to, co ci najlepiej wychodzi.
Mogę ci zadać osobiste pytanie?
Jeśli lubisz ryzyko, śmiało.
Znałaś Johnny'ego Silverhanda. Jaki był?
Johnny? Skąd to pytanie?
Bo po 50 latach zostały po nim różne legendy, często sprzeczne ze sobą. A ja wiem, że byliście blisko, dlatego pytam.
Jaki był? Silny, bezczelny, bezkompromisowy. Potrafiłby podpalić połowę miasta, żeby tylko dowieść swojej racji. A drugą połowę podpaliłby dla zabawy. Zupełnie jak dziecko. Urocze dziecko z zapałkami i kanistrem benzyny.
Ciężka sprawa.
Nawet nie wiesz, jak bardzo. Nieważne, nie będę rozmawiać o zmarłych.
Udało się. Ta akcja z Hellmanem.
Wiem. Odciąć pół Night City od prądu, żeby strącić AV-kę. Kiedyś właśnie tak załatwiało się sprawy.
A teraz jak się załatwia sprawy?
Na chłodno, więcej kalkulacji, mniej improwizacji.
Brzmisz tak, jakbyś tęskniła za starymi czasami.
Nie chciałabym być wtedy fikserką. Tego jednego jestem pewna.
Spora w tym wszystkim zasługa Panam. Bez niej bym tego nie zrobił.
Wiem i dlatego poleciłam ci właśnie ją. To wszystko?
Nie, wszystko ze mną dobrze.
Hej, Vi. Fajnie cię widzieć, co słychać?
No to powiedz, jak się pracuje dla Rogue?
Z satysfakcją.
Nie powiesz nic więcej?
Chcesz coś wiedzieć o Rogue? Zapytaj Rogue. Uwierz, to ci wyjdzie na zdrowie.
Słuchaj, tak między nami netrunnerami. Może mógłbym się czegoś od ciebie nauczyć?
Rogue ewidentnie coś w tobie widzi. Pogadajmy. Sprzedam ci parę sztuczek jeszcze z czasów Bartmosa.
Bartmosa? Tego Bartmosa? Powiedz, że nie robisz mnie w wała.
Zanim zniknął, zaczął rozsiewać programy i prototypy lodołamaczy w najdzikszych zakątkach sieci.
Słyszałem o tej jego paranoi. Wiesz, co się z nim stało?
Nikt nie wie, ale wygrzebałem kilka z jego skarbów. Pokażę ci.
Hej, Nix. Słuchaj, taka sprawa jest. Znalazłem deck Bartmosa.
Mhm. I co jeszcze? Taśmy Alana Turinga?
Mówię poważnie. Sam zobacz.
O cholera. Cholera jasna, Wi! Skąd ty to masz?
Znalazłem go pod Night City. Był w lodówce. Przy lekko nadgniłym trupie właściciela.
<laughs> Cały Bartmos. Netwatch rozpuścił za nim listy gończe. Szukali go w Szanghaju, w Lahore, w Santiago. A drań uciekł do sieci. Ciekawe, jak długo by jeszcze śmigał po kablach, gdyby nie odcięło mu prądu.
Do rzeczy. Dałbyś radę odzyskać dane z tego deku?
Ten sprzęt rozpada się ze starości. Zawilgotniał. Do tego pamięć pewnie jest zaszyfrowana.
Odpuść sobie ten taniec, tak czy nie?
Mogę spróbować, ale istnieje spore ryzyko, że się nie uda. A wtedy wszystkie dane pójdą się jebać. Raz na zawsze.
Myślisz, że na tym dysku mogą być jakieś nieznane wirusy? Coś pokroju data crashu albo rabidów? Bo jeśli tak,
To otworzymy butelkę ze złośliwym dżinem. Zdaję sobie sprawę z ryzyka, ale tak szczerze mówiąc, zżera mnie ciekawość. Ciebie nie?
kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Działaj.
Okej. Połóż ten dek na blacie. Tylko ostrożnie.
Bierz.
Bierz? Tak bezceremonialnie? Oj, Vivi. Pewnie gdybyś znalazł świętego Grala, jadłbyś z niego słone orzeszki. Dobra, zaczynamy. Większość danych uszkodzonych, ale nie wszystkie. Hasło. Spróbujmy atak słownikowy. Ech, nic z tego. A gdyby tak wstrzyknąć komendę... Ha! Zadziałało! Została jeszcze jedna blokada, ale to będzie pestka. No, no, kto jak kto, ale Bartmos powinien lepiej.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Przecież widzisz, coś, co smaży ludziom mózgi. Na pewno chcesz się do tego podłączyć?
Cholera, cholera, cicho.
Lepiej coś wymyśl i to szybko. Parę minut i jego mózg wysmaży się jak stek.
Mam cię.
A! A, kurwa.
Żyjesz?
A, najwyraźniej tak. Chociaż czuję, jakbym miał we łbie gorący żużel. Co się właściwie stało?
Zaczęło tobą telepać, zgasło światło, z kontaktów strzelały iskry. Więc skończyłem robotę za ciebie.
Czekaj, czekaj. Chcesz powiedzieć, że zhakowałeś dek Bartmosa? Ty?
Mhm. No jestem najlepszym netrunnerem w mieście.
Wątpię. Ale może kiedyś. Dobra. Zobaczmy, co udało ci się wyciągnąć z tego deku. Logi, maile, zapis jakiegoś czatu. Ciekawe, ale nic wybuchowego.
O, trochę szkoda. No nic, może jeszcze doszukam się w tych plikach czegoś ciekawego.
Słuchaj, zwykle liczę grubszą sumkę za swoje usługi, ale tym razem mam wrażenie, że to ja wiszę coś tobie. Masz. Znajdziesz na tej drzazdze kilka demonów. Może nie napisał ich Bartmos, ale przydadzą ci się. Zobaczysz.
Dzięki, Nix. Pozbierasz się sam do kupy? Czy ci pomóc?
Nie, nie, spoko. Garść proszków na ból głowy, dwie szklanki whisky i będę jak nowonarodzony.
Chwila. Gdzie jest Brendan?
Zabrali go, tak po prostu. Mówili, że muszą przeanalizować jakieś dane. Próbowałam ich zatrzymać. Mówiłam, że to mój najlepszy przyjaciel. Spojrzeli na mnie jak na wariatkę.
Pewnie z nim nie rozmawiali. Nie wiedzą, że Brendan jest... że nie jest zwyczajnym automatem.
Wiedziałam, też to poczułeś? On jest jak człowiek. Zabrali go do punktu obsługi. Jednemu chyba zrobiło się mnie żal czy coś, bo dał mi wizytówkę. Proszę, sprowadź go z powrotem. Ja nie dam rady bez niego.